Witam serdecznie. Na początek dwie bardzo dobre wiadomości. Sejm po czteromiesięcznych pracach przyjął uchwałę potępiającą nienawiść i pogardę antykatolicką. No teraz tylko ważne jest to, żeby ta uchwała została wprowadzona w życie. A przypomnę tylko, że ona po prostu wzywa do, podobne, do podobnego potępienia, do podobnego budowania opinii publicznej. Wszystkie ciała przedstawicielskie w kraju i za granicą, organizacje społeczne i autorytety życia publicznego. Bardzo ważna decyzja. Cieszę się ogromnie, że przyjęta tak konsensualnie. Dzisiaj już słyszę, że Tok F M atakuje panią marszałek Kidawę-Błońską, że głosowała wspólnie z posłami Prawa i Sprawiedliwości, Prawicy za tą uchwałą. To jest dobry znak powracającego czy ugruntowującego się konsensusu chrześcijańskiego. I drugi taki dobry znak to jest decyzja o kontynuacji w nadchodzącej kadencji prac nad ustawą Stop Pedofilii. To jest społeczny projekt ustawy, więc nie podlega dyskontynuacji. Oczywiście no, wywołał jakąś ogromną agresję. Okazało się, że obrona młodzieży przed seksualizacją, przed demoralizacją ma wielu przeciwników i o tym powiem w przyszłym tygodniu, mam nadzieję. No a dzisiaj wracamy do wyborów, dlatego że bieżące wydarzenia biegną szybko, uciekają szybko i trzeba je komentować. Moja propozycja, ta złożona publicznie, o tym, żeby doszło do porozumienia PiS i P S L w Senacie w celu wyboru umiarkowanego marszałka i zbudowania jakiejś przestrzeni ograniczonej choćby współpracy PiSu i P S L-u. Jeżeli PiS serio traktuje deklarację o tym, że chce wprowadzać zmiany konstytucyjne, musi szukać sojuszników i przybliżenia się do progu trzysta siedem. Jeżeli się do niego przybliża blisko, do tego progu, no to potem łatwiej już przekonywać poszczególnych posłów. No widzieliśmy to choćby wczoraj, ten bardzo szeroki konsensus przy przyjmowaniu uchwały przeciwko nienawiści i pogardzie antykatolickiej, ale konkretnie Senat. Jak wiadomo, zaproponowałem, że właściwie optymalnym kandydatem na takiego marszałka wybranego przez większość PiS P S L byłby senator Jan Filip Libicki. No niestety, jak do tej pory ta propozycja potraktowana jako interesująca z różnych stron, w kształcie, którą, który zaproponowałem, no nie jest podjęta. Wczoraj w wywiadzie prezes Władysław Kosiniak-Kamysz Wprost powiedział, że Filip Libicki to bardzo dobry kandydat, no ale, ale nie będzie, ale nie dla wyboru przez większość PiS P S L. Zresztą nie wiem, do jakiego stopnia jest to stanowisko samego prezesa. Być może w większym stopniu to jest nawet nastawienie kandydata, a nie kandydata na marszałka Senatu, a nie lidera P S L-u. No ale szkoda, szkoda, dlatego że widać, że P S L w wielu różnych deklaracjach, również tych o zadowoleniu z tego, że Donald Tusk kandyduje na przewodniczącego Europejskiej Partii Ludowej, w dywagacjach na temat bliskich już wyborów prezydenckich, widać, że ciągle chce być tym drugim filarem opozycji. Szkoda. Natomiast PiS też nie podejmuje rozmów, a do tego jest powołany jako partia zwycięska w wyborach, to silniejszy proponuje rozmowy. No, tak wynika z samej zasady no, szacunku dla, dla ludzi. No, widać, że podejmuje jakieś inne działania. No a na razie prezes Jarosław Kaczyński bardzo trafnie oświadczył, tu zacytuję w takim w analizie powyborczej, że mówi prezes, że mogliśmy mieć co najmniej remis w Senacie, gdybyśmy chcieli wysuwać osoby, które z naszego punktu widzenia na to nie zasługiwały. Nasi polityczni przeciwnicy nie mają takich oporów. No jeżeli dobrze rozumiem, to te osoby, które z punktu widzenia PiS nie zasługują na poparcie, to są osoby, które po prostu nie należą do PiS, które nie podporządkowują się jego władzom. A przecież jest wielu kandydatów, no, których PiS powinien brać pod uwagę poza szeregami swojej partii, powinien szukać tam sojuszników do, choćby jak mówię, no, w perspektywie budowania większości konstytucyjnej, w perspektywie obrony Polski przed naciskami z zagranicy, które zawsze znajdą echo, <laughs> echo, a może nawet sprężynę w Platformie, czy, w, czy tym bardziej na coraz bardziej radykalnej lewicy. No i przecież tacy ludzie są. No, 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 dowodem na to, że warto szukać sojuszników, to jest choćby Janusz Wojciechowski, były prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, który dzisiaj z desygnacji PiS jest ważnym, znaczy który zajmie stanowisko, bo to już jest pewne, ważnego komisarza w Komisji Europejskiej. Ale takich ludzi choćby z Platformy jest więcej. No, minister Sośnierz, polityk o prawicowym nastawieniu, a przyszedł z klubu Platformy. Widzieliśmy się z ministrem Sośnierzem w Parlamencie Europejskim, kiedy przyszedł wspierać syna posła Sośnierza w konferencji na temat ograniczeń demokracji w Parlamencie Europejskim. No bardzo dobrze. Sam kandydat PiS na przewodniczącego Komisji Europejskiej, Jacek Saryusz Wolski, no przecież w poprzedniej kadencji wybrany z Platformy, no minister Patryk Jaki, no, no przecież tych ludzi jest wielu i czy oni zasługują na szacunek, a zasługują, czy zasługują ze względu na swoje zalety osobiste, czy wyłącznie na to, że podporządkowali się władzom PiS. Należy rozmawiać z ludźmi, dlatego że założenie, że PiS wciela rację stanu czy interes narodowy, po pierwsze w wypadku partii, która przyjmowała wspólnie z Platformą traktat lizboński, nie jest trafne, ale po drugie no jest destrukcyjne w stosunku do solidarności narodowej i do gruntowania silnego konsensusu narodowego, który sprawia, że zasadnicze linie racji stanu pozostają realizowane nawet w wypadku zmieniających się rządów czy polityki państwa. No do tego należałoby przywódców PiS zachęcać. No niestety, jak na razie PiS zamiast prowadzić rozmowy z tymi czy z tym, kto ma silny, demokratyczny mandat, no woli szukać metodą, że tak powiem, kaptowania zwolenników. Były rozmowy z profesorem Grodzkim, podobno nawet z samym senatorem Libickim, ale nie o, <clears throat> no w wypadku profesora Grodzkiego to jest w ogóle Platforma, ale w wypadku senatora Libickiego nie o współpracy środowisk politycznych, ale o przejściu na tą stronę. No, naprawdę państwo musi być oparte na przekonaniach, a nie na, za przeproszeniem, nie lubię tego języka, dealach, kombinacjach i tak dalej. Natomiast w swojej tej zasadniczej analizie, powtórzę jeszcze raz, że PiS mógł mieć co najmniej remis w Senacie. Prezes Kaczyński ma całkowicie rację. Tutaj ważny głos po wyborach dorzucił redaktor Artur Stelmasiak z Niedzieli, który napisał, też nie do końca rozumiem intencji, byśmy się przyjrzeli, jak skutecznie działają jowy. Nie wiem, czy w wypadku redaktora Stelmasiaka to jest przestroga przed jowami, czy zachęta do refleksji, ale uwaga jest bardzo trafna, dlatego że tak właśnie działa ordynacja większościowa. Ona z jednej strony daje wygraną większości, a z drugiej strony zmusza do tego, żeby rozmawiać ze wszystkimi, bo zachęca do konsolidacji większości. No niestety wynik wyborów do Senatu jest taki, jak to wynika z kształtu opinii publicznej, który no, najdokładniej obejrzeliśmy w wyborach do Sejmu. PiS czterdzieści trzy i pół procent głosów. Opozycja, tak jak wygląda dzisiaj, czyli Platforma, Lewica i P S L, czterdzieści osiem i pół procent głosów, czyli o pięć, to jest dużo, o pięć punktów procentowych więcej. No i Konfederacja niespełna siedem procent głosów. Tak wygląda ten układ, rozkład głosów w tym układzie politycznym, ale przecież on mógł być zupełnie inny. Opozycja bez P S L-u to jest zaledwie czterdzieści procent głosów. I tutaj całkowicie rację miał Władysław Kosiniak-Kamysz, gdy przedwczoraj powiedział, że gdyby nieporozumienie opozycyjne o wyborach do Senatu, no to PiS miałby w Senacie dwie trzecie głosów. Tak, to jest, to jest, to jest prawda. I Prawo i Sprawiedliwość miało możliwość albo y, poszerzyć większość, choćby poprzez porozumienie z Konfederacją. Wspólnie z Konfederacją PiS miał ponad pięćdziesiąt procent głosów w tych wyborach, ponad połowę głosów. A co więcej, mógł jeszcze zdemontować ten układ opozycji, zapraszając do koalicji senackiej, choćby w oparciu o te głosowania, które były wczoraj w Sejmie, P S L. Zarówno z P S L-em, jak i z Konfederacją każdorazowo PiS miał ponad pięćdziesiąt procent głosów. Bez P S L-u opozycja zaledwie czterdzieści procent głosów. Tak, no, muszę powiedzieć jeszcze raz, jeszcze raz to zacytuję. Jarosław Kaczyński ma całkowicie rację, kiedy mówi, że mogliśmy mieć co najmniej remis w Senacie. No tylko przyjęto złe kryteria. To kryteria, według którego z punktu widzenia PiS osoby niezasługujące na poparcie to te, które się PiSowi nie podporządkowują, a nie te, które mają radykalnie z punktu widzenia racji stanu, dobra wspólnego narodu, niewłaściwe poglądy. No, ja mówię o tym z dużym przekonaniem, dlatego że to całkowicie zbiega się z naszymi doświadczeniami, z moimi własnymi doświadczeniami, z rozmów o wyborach do Senatu cztery lata temu. Do cztery lata temu doszło do zerwania porozumienia zawartego w Narodowy Dzień Życia dwa tysiące dwunastego roku między Prawem i Sprawiedliwością i Prawicą Rzeczypospolitej. Ja przypomnę, że to porozumienie było zawierane wtedy, kiedy PiS jeszcze był w depresji sondażowej, kiedy ciągle w opinii publicznej prowadziła Platforma Obywatelska. To było przed tym wielkim zwrotem w opinii publicznej, znaczonym wygranymi w wyborach uzupełniających w Rybniku i w Mielcu, w wyborach do Senatu, w wyborach samorządowych przedterminowych w Elblągu i tak dalej. Myśmy pomogli im po to, żeby te, ten trend odwrócić. To było zawarcie koalicji antyliberalnej w sytuacji, gdy jeszcze działacze Solidarnej Polski mówili, że prezes PiSu jest za stary i ciągle przegrywa, a Jarosław Gowin był jeszcze wtedy wicepremier Gowin był ministrem w rządzie Donalda Tuska. Myśmy tę koalicję zawarli i jeden z jej punktów aneksu, on jest publicznie dostępny na stronie Prawicy Rzeczypospolitej, jeden z jej punktów dotyczący wyborów do Senatu brzmiał tak. Prawo i Sprawiedliwość poprze w wyborach do Senatu pięciu kandydatów Prawicy Rzeczypospolitej, którzy startować będą w okręgach, gdzie Prawo i Sprawiedliwość nie uzyskało mandatu senatora w dwa tysiące jedenastym roku. Prawica Rzeczypospolitej w pozostałych okręgach popierać będzie kandydatów Prawa i Sprawiedliwości. Zespół Koordynacji Działań, zespół PiSu i Prawicy, ustali okręgi, w których kandydować będą przedstawiciele Prawicy Rzeczypospolitej. Myśmy tę umowę wykonywali. Ja ją wykonywałem osobiście, jeżdżąc na wybory do Rybnika, do ministra Piechy na Podkarpacie, do senatora Pupy, to jeszcze wybory przedterminowe. A kiedy doszło do wykonania umowy, to wyglądało tak, że w moim biurze przyszli koledzy ministrowie Joachim Brudziński, Mariusz Kamiński. Ja mówię, no wysłaliśmy wam już miesiąc temu propozycję pięciu kandydatów w okręgach, w których PiS przegrał wybory, po to, żeby rozmawiać o tym, w których okręgach ostatecznie będą kandydować nasi kandydaci, żeby prowadzić już kampanię wyborczą. No a na to Joachim mówi, ale, ale jak to wasi kandydaci? Ja mówię, no tak, no uzgodniliśmy, tak brzmi porozumienie, że Prawo i Sprawiedliwość poprze pięciu kandydatów Prawicy Rzeczypospolitej. No ale, ale zaraz, to, to muszą być kandydaci PiSu. Ja mówię, nie. No. W dziewięćdziesięciu pięciu okręgach prawica poprze kandydatów PiSu albo kandydatów wskazanych przez PiS. W pięciu okręgach, w których PiS nie wygrał wyborów, wy poprzecie kandydatów prawicy. No a na to Joachim mówi, nie, no takich rzeczy nie ma nigdzie na świecie, żeby partia popierała kandydatów innej partii. No niestety takie rzeczy się zdarzają na świecie. One zdarzyły się, one się zdarzają wielokrotnie w wyborach większościowych. One się właśnie zdarzyły w wyborach do Senatu i przez to właśnie podejście, które zapomina o tym, że partia, po łacinie część, jak sama nazwa wskazuje, jest tylko częścią politycznej wspólnoty narodu, a nawiasem mówiąc, polityka w ogóle jest tylko częścią życia narodowego i to raczej funkcjonalną, służebną, a nie najważniejszą. No jeżeli się takie podejście ma, to potem są takie wyniki. Ja wszystko to mówię po to, żeby naprawdę zachęcić Prawo i Sprawiedliwość do zmiany tej filozofii, choćby w perspektywie potrzebnych zmian konstytucyjnych. Warto poszerzać koalicję czy rozszerzać rozmowy. Jeżeli ktoś mi dzisiaj powie, że na przykład partia, która ma większość absolutną, nie musi już mieć sojuszników, to, jest nie, to nie jest prawda. Ani C D U w Niemczech tak nie myślało, bo oni wielokrotnie deklarowali, że nawet gdyby mieli większość absolutną, podtrzymają koalicję z F P D. Mówię o tych dawnych koalicjach C D U F P D, które były traktowane organicznie jako obóz polityczny, niezależnie od koniunktury wyborczej, podobnie Mitterrand z lewicowymi radykałami i tak dalej. Myślenie w kategoriach państwowych, budowania konsensusu, budowania czegoś szerszego niż popularność jednej partii każe tak właśnie myśleć. Natomiast być może jest pewna logika, która każe myśleć inaczej, że filozofia tylko my znakomicie sprzyja konsolidacji, tak zwanemu utwardzaniu elektoratu. No ale to już nie jest myślenie, to jest być może bardzo skuteczne myślenie wyborcze, ale to nie jest myślenie efektywne w kategoriach, w kategoriach racji stanu. Ta metoda kaptowania korzyściami zamiast poszukiwania wspólnoty poglądów, no oczywiście ona jest również destrukcyjna dla demokracji, dla życia publicznego, a Polska potrzebuje powrotu szacunku i solidarności w życiu publicznym. Ja przypomnę, że przed czterema laty to było orędzie wyboru prezydenta Dudy. On z tym programem przywrócenia szacunku i solidarności w życiu publicznym wygrał wybory. To jest program, który ciągle trzeba zrealizować, ale z tym no to poza wyjątkami no, ogromna większość środowisk politycznych ma problemy. Również te nowe czy powracające do życia parlamentarnego. No, trzeba było paru dni od wyborów, nie wiem, no nie, nie paru dni właściwie, parę dni to mamy, no paru dziesięciu godzin, żeby prezes Janusz Korwin-Mikke powiedział, był, przepraszam, ja chcę to zacytować dokładnie, że, nie wiem, kłopot z cytowaniem, że przeciętny wyborca partii, która wygrała wybory, człowiekiem inteligentnym nie jest, a nazywanie idiotów idiotami jest rzeczą głęboko y, słuszną. No i no, na szczęście nie na tym poziomie, ale no, na przykład pan przewodniczący Robert Winnicki no, porównuje Rafała Ziemkiewicza do człowieka, który w moim przekonaniu jest najbardziej predestynowany do tego, żeby uznać go za następcę Stefana Kisielewskiego w polskiej publicystyce, w polskiej kulturze. No, Pan poseł Winnicki Rafała Ziemkiewicza porównuje do najbardziej skrajnych dziennikarzy Gazety Wyborczej. I dlaczego? Dlatego, że redaktor Ziemkiewicz nie poparł Konfederacji w wyborach. No i politycy zamiast zabiegać o poparcie, wolą inwektywy. No panowie, naprawdę, to nie tędy, nie tędy droga. To nie jest ani skutecznie, skuteczne politycznie, ani, jeżeli naprawdę serio traktuje się wartości narodowe, ani nie wyraża solidarności narodowej, która oparta jest zawsze na szacunku, na szacunku i co więcej, na poszukiwaniu wspólnoty poglądów z tymi Polakami, z którymi choć częściowo można coś zrobić albo wspólnie opinię publiczną kształtować. Po ostatnich naszych spotkaniach no miałem też sporo głosów i pytań, więc na dwa przynajmniej chciałbym odpowiedzieć. Pan Piotr, jeden ze stałych widzów, prawdę mówiąc, i stałych komentatorów, pyta, jak na politykę rządu przełoży się wzrost reprezentacji Porozumienia wicepremiera Gowina z dwunastu do osiemnastu posłów. W moim przekonaniu premier Gowin w poprzedniej kadencji, poza autonomią swojego resortu i swojej polityki, szczególnie nie wywierał jakiegoś odrębnego wpływu na politykę większości. W tej chwili pierwszy efekt, który może mieć to wzmocnienie, to w moim przekonaniu umocnienie pozycji premiera Morawieckiego. Nic nie wskazuje na to, żeby miał być odwołany, choć słychać takie postulaty w obozie rządowym o potrzebie zmiany premiera, ale dzisiaj taka akcja, kontestacja jego stanowiska byłaby o wiele trudniejsza, bo yy, między innymi dlatego, że Jarosław Gowin może powiedzieć to yy, beze mnie. No to ten kierunek, który obaj panowie premierzy Morawiecki i Gowin reprezentują, yy, niewątpliwie ten awans polityczny Porozumienia Jarosława Gowina wzmacnia. No, natomiast niestety my musimy pamiętać, że i premier Morawiecki, <coughs> i jeden z członków rządu wywodzących się z Porozumienia, no mieli wypowiedzi takie relatywistyczne, jeżeli chodzi o zasady cywilizacji chrześcijańskiej w ostatniej fazie. Mówię o tym otwieraniu furtki dla yy, związków partnerskich, czy no może nie dla związków partnerskich, ale kroków w tą stronę, o ułatwieniach dla relacji, dla par żyjących w relacjach homoseksualnych, czy no ten niedobry wywiad premiera kwestionuje, podważający możliwość wzmocnienia ochrony życia. No ale, ale niewątpliwie, ale niewątpliwie to środowisko będzie silniejsze. No dla porządku powiem jedno, bo ostatnio dużo mówi się też o kontestacji premiera przez środowisko przez środowisko ministra Ziobro. No, dla mnie te deklaracje pana ministra Jakiego, że trzeba wzmocnić porządek wartości i tak dalej, są tyleż efektowne, efekt, efektowne, co miało, mało wiarygodne, w konsekwencji nieefektywne. No, w polityce jest często tak, że politycy wypuszczają jakąś zasłonę dymną o tym, jak to środowisko traktuje swoje mocne deklaracje. No, przekonaliśmy się w ciągu ostatnich czterech lat, gdy byli w opozycji. Minister Kempa mówiła, że konwencja stambulska to potworek traktatowy. Potem udawała, że nie wie, o co chodzi. Minister Ziobro pytany, czy w wykonywaniu obowiązującej ustawy o ochronie życia, tych obowiązujących przepisów, nastąpiła dobra zmiana, czy nastąpiła dobra zmiana w walce z przestępczością aborcyjną. W ogóle nie podjął rozmowy, a sam minister Jaki no przecież proponował tęczowego burmistrza Guziała na wiceprezydenta Warszawy i co więcej nie od optymalizacji komunikacji miejskiej, ale od spraw kultury. Od spraw kultury, co burmistrz Guział, wywieszający nad Ursynowem tęczową flagę w czasie, kiedy rządził z PiSem tą dzielnicą, natychmiast podjął i mówił, że w Warszawie, w polityce stolicy będzie robił to samo, co, to samo, co na Ursynowie. Proszę mnie dobrze zrozumieć. Ja o każdym środowisku, o którym mówię, mówię tylko z tą intencją, żeby ich przekonać do zwrotu polityki, bo wiarygodność nie polega na tym, że błąd polityczny, który ktoś kiedyś zrobił, na przykład minister Jaki z tą rekomendacją pana Guziała, co więcej na określone stanowisko, yy, przekreśla czyjąś politykę, ale w tej chwili oczekujemy faktów. Nie deklaracji, nie opowieści o wartościach, tylko konkretnych faktów, które, które yy, no, pozwolą wierzyć, pozwolą nadać jakąś wiarygodność tym wypowiedziom politycznym. No, takich faktów, choćby jak wczoraj, naprawdę to jest wielka rzecz, ta uchwała przeciwko pogardzie i nienawiści antykatolickiej. Podjęta późno, ale dziękować Bogu podjęta. Złość mediów Agory już pokazuje, jak naprawdę ta uchwała była ważna. Paru komentatorów wyraża żal, że nie startowałem z Konfederacją. Otóż jedno wyjaśnię, że tak jak nie przyjąłem dwanaście lat temu propozycji po rezygnacji z Urzędu Marszałka Sejmu, propozycji wicepremiera Giertycha bliskiej współpracy, kandydowania na prezydenta z poparciem jego partii, wchodzenia do ich klubu wspólnie i tak dalej, bo uważałem, że naprawdę tamta partia wtedy Z jednej strony stawiając dobre postulaty, metodą działania robiła wiele, żeby odstraszać od budowania szerszego poparcia dla nich, bo niestety czasami w pragmatyce politycznej jest tak, że szersze poparcie konieczne dla przekształcenia rzeczy w akty instytucje państwa niekoniecznie zamienia się w szersze poparcie wyborcze dla określonej grupy, a to już nie musi być większościowe. Podwojenie głosów daje dużo mandatów, a, że tak powiem, polityka państwa daleka. No, ja y, muszę mieć gwarancję, jeżeli y, miałbym zaufać komuś w życiu publicznym, do tego, że y, polityka jest naprawdę polityką odpowiedzialną, polityką dobra wspólnego narodu, bo tak naprawdę również y, ta konsekwencja w polityce, ta twardość czy wyrazistość i tak dalej, to tylko, wszystkie te kategorie mają sens tylko wtedy, kiedy prowadzą do konsekwentnej realizacji, do zamieniania, do zamieniania zasad w akty, instytucje, a nie jedynie do słów i poszukiwania y, popularności. Także ta sytuacja przedwyborcza trwa. No, będziemy w najbliższych spotkaniach, oprócz tych rzeczy, o których już zapowiedziałem, no, stop pedofilii, ale będziemy mówić przede wszystkim o procesie tworzenia większości i tworzenia rządu. Od wszystkich oczekujemy dobrych, odpowiedzialnych, motywowanych racją stanu działań w tym kierunku i przeciwstawienia się tym, budowania większości chroniącej nas przed tymi, którzy w życiu politycznym tym zasadom zagrażają. Także bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Do wtorku. Jest nas coraz więcej na tym kanale, też szybko ostatnio przybywa subskrybentów. Wszystkich witam serdecznie, wszystkim dziękuję za zainteresowanie. To rzeczywiście jest miejsce, w którym możemy kibicować sprawom polskiej racji stanu i dobra wspólnego, a nie tylko partiom. Także zapraszam do subskrypcji. Pamiętajcie koniecznie o dzwonku. No, będzie dzwonił wtedy, kiedy będzie powiadomienie o nowej audycji. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia.